To jest tygodnik pokładowy. Żeglarskie podsumowanie tygodnia w mojakoja.pl. Gdynia gospodynią Mistrzostw Świata World Sailing. Druga najważniejsza impreza żeglarska po Igrzyskach Olimpijskich odbędzie się w 2027 roku w Gdyni, a udział w niej weźmie około 700 żeglarzy z całego świata. Gospodarzem wydarzenia będzie Polski Związek Żeglarski we współpracy z Urzędem Miasta Gdyni, Ministerstwem Sportu i Turystyki oraz Samorządem Województwa Pomorskiego. Nowy format mistrzostw, podzielony na dwie części, będzie obejmował regaty klas dwuosobowych i żeglarzy z niepełnosprawnościami w Gdyni oraz klasy jednoosobowe w Walencji. Organizacja tej prestiżowej imprezy to nie tylko promocja Polski, ale także znaczący impuls dla rozwoju żeglarstwa i lokalnej gospodarki. Długodystansowe Mistrzostwa Kabinówek na Jeziorze Włocławskim. 26. edycja Anvil Cup, regat w ramach Pucharu Polski Jachtów Kabinowych, przyciągnęła 25 załóg. To najmniejsza ilość w historii tych regat. Przyczyną były ostrzeżenia pogodowe. Mistrzostwo Polski przyznano tylko w klasach T i T Sport. Regatom towarzyszyły warsztaty i impreza integracyjna. Rozmawiano również o kształcie mistrzostw w przyszłości. Doktor Irena Eris, żeglarskie Mistrzostwa Kobiet już zaraz. Zawody odbędą się w dniach 14-16 czerwca na Zatoce Gdańskiej. Wezmą w nich udział najlepsze żeglarki z całego kraju, które rywalizować będą w klasie RS21. Wprowadzono dodatkową klasyfikację amatorską, aby zachęcić więcej zawodniczek do udziału. W piątkowy wieczór odbędzie się debata podkreślająca rolę kobiet w sporcie z udziałem medalistek oraz wybitnych specjalistek z różnych dziedzin. Regaty zakończą się 16 czerwca ceremonią wręczenia nagród, a organizatorzy przygotowali także szereg atrakcji towarzyszących, jak poranne rozgrzewki i panele dyskusyjne. Kurs na Ziemię, czyli ekologia w żeglarstwie. Projekt #Kurs na Ziemię realizowany przez PZŻ łączy sporty wodne z ochroną mórz i oceanów. Wspiera go fundacja Sailors for the Sea w ramach akcji Clean Regatta. Inicjatywa ta znalazła się pośród 25 projektów promujących ochronę zasobów wodnych i edukację ekologiczną, co opisano w przewodniku Ocean Sustainability Through Education and Sport. Przewodnik ma na celu podniesienie świadomości żeglarskiej i inspirację do działań przeciwko degradacji oceanów, szczególnie wśród młodych pokoleń uprawiających sporty wodne. To był Tygodnik Pokładowy, czyli podsumowanie tygodnia w mojakoja.pl. Numer 1 w Polsce portal i aplikacja z ogłoszeniami żeglarskimi z możliwością licytacji.